Cześć, witajcie w nowym vlogmasie. E, jak widzieliście w windzie, wychodzimy. E, dzisiaj jest niedziela. Nie siedzimy w domu, jedziemy sobie się poszwędać po prostu. Pokorzystać z czasu wolnego, trochę się odstresować, e, odpocząć, wiecie, psychicznie, nie siedzieć w czterech ścianach cały czas. E, jedziemy sobie do mm, Adany, słuchajcie. E, po co? W sumie nie mamy jakiegoś jasnego celu. Połazić, poszwędać się. Potem e, wieczorem jesteśmy umówieni ze znajomymi na obiad na mieście, więc praktycznie cały dzień planujemy spędzić poza domem. No i jedziemy, słuchajcie. Jedziemy. Um, pogoda jest ładna, chociaż w nocy lało, jak nie wiem. E, więc tak, mamy teraz czternaście i pół stopnia. E, pewnie będzie jeszcze cieplej, bo słoneczko tutaj dogrzeje. Naprawdę takie robi się niebo błękitne, chmury przychodzą. No, także zapowiada się fajna pogoda, trzeba z niej korzystać. W ogóle jeszcze nawiążę do sytuacji z wczoraj, to co się zadziało u mnie na kanale. Ym, y, krótko podsumowując, zamiast wrzucić vlogmas dwadzieścia jeden, wrzuciłam vlogmas dwadzieścia przez pomyłkę. Po czym chcąc naprawić swój błąd, nie usunęłam tego drugiego razu, drugi raz wrzuconego vlogmasa numer dwadzieścia, tylko wrzuciłam, tylko usunęłam ten vlogmas numer dwadzieścia, który wrzuciłam dla Was wcześniej, który Wy obejrzeliście, skomentowaliście, więc usunęłam tamten film z Waszymi wszystkimi komentarzami, przez co jest mi smutno i przykro, więc jeżeli macie ochotę, no także jest mi smutno, bo usunęłam tamten film z Waszymi reakcjami, komentarzami, więc jeżeli macie ochotę, to pójdźcie po tamten film, vlogmas dwadzieścia i napiszcie komentarz, jeżeli pamiętacie, jak skomentowaliście tamten film. Będzie mi bardzo miło. Jeżeli macie też ochotę, to puśćcie go sobie gdzieś tam w tle, żeby on nie był takim smutnym filmem pośród tych wszystkich vlogmasów z wyświetleniami maksymalnie dwa tysiące. No, nie wiem, jak to zrobiłam, ale zrobiłam po prostu. Z tej okazji zrobiłam wtedy wczoraj live'a, bo nim się wrzucił ten prawidłowy film, to nie chciałam Was po prostu tak zostawiać, wiedziałam, że część osób po prostu pójdzie spać, więc chociaż sobie pogadamy i Wam wyjaśnię całą tą sytuację. No, także live też jest zapisany, no ale wczoraj bardzo późno wrzuciłam ten prawidłowy film, on jest na kanale, mm, także tak, także zapraszam do oglądania. On też pewnie będzie miał mało wyświetleń, bo się pojawił późno, więc pewnie y, wiele z Was, wielu z Was y, nie zobaczyło tego filmu, poszło spać i tak dalej, a potem się pewnie w tym całym y, rozgardiaszu vlogmasów Wam nie wyświetli, także Was informuję, wszystkie vlogi dalej są, jest zachowana kolejność. Zapraszam do obejrzenia, będzie mi miło, że mimo wszystko, mimo tego zamieszania e, obejrzeliście ten, ten film, bo to jest jakby ciągłość tej historii vlogmasowej, słuchajcie. No, także e, tak, jeszcze raz przepraszam za e, zamieszanie. E, no, słuchajcie, jestem tylko człowiekiem, popełniłam błąd, e, przykro mi się zrobiło, ale w sumie śmiałam się, no bo e, co ja tutaj będę rozpaczała. E, ale i tak brawa dla mnie, że do dnia dwudziestego pierwszego e, dawałam radę w miarę bez jakichś, e, wiecie, wpadek te vlogmasy dla Was publikować. Także tak, zapraszam Was na kolejnego vlogmasa i mam nadzieję, że dzisiaj z publikacją wieczorem nie będzie problemu. Świeżo wyciskany sok z pomarańczy mamy do picia, a do jedzenia mamy tosty. Jemy sobie na zewnątrz, także dzisiaj mamy takie śniadanie. Tutaj siedzi Gioka, obok Arife. No. Klasyczny turecki tost jest z sudżukiem i serem kaszar. I jest robiony nie z chleba tostowego, tylko takiego zwykłego chleba tej tureckiej bułki, która po prostu jest, się zgniata w tym tosterze. Słuchajcie, kończymy zakupy nasze. Kupiliśmy prezent dla mnie, kupiliśmy prezent dla Gökhana, kupiliśmy prezent dla koleżanki. No, więc teraz Gökhan kupuje co? Owoce oblane czekoladą. Zobaczcie, jakie tu są fontanny.
O proszę. Takie fontany, tutaj czekoladę mamy. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ceny, tak to wygląda. Najmniejsza tutaj opcja z jednym chochełką yy, czekolady i owoców to sto dwadzieścia pięć. Najwięcej możecie wziąć cztery takie chochły czekolady. No, także sobie taki deser kupujemy.
Słuchajcie, udało nam się wyjechać z takiego najbardziej, e, najgorszego momentu tutaj, jeżeli chodzi o drogę e, w Adanie. To jest koło tego głównego meczetu właśnie i centrum handlowego. Tam tworzą się niebotyczne korki i tam się długo stoi, a w Adanie ludzie jeżdżą naprawdę bardzo źle. Więc udało nam się wydostać stamtąd, już jedziemy w kierunku autostrady i zmierzamy do Mersin, bo musimy zdążyć, słuchajcie, na siedemnastą, bo się umówiliśmy ze znajomymi na yy, wspólny obiad. No, także dzisiaj zjemy sobie coś dobrego. Jesteśmy zmęczeni, mimo że jakoś dużo nie chodziliśmy.
Zobaczcie, co właśnie zobaczyłam. Co tam jest wyjaśnione. Tutaj właśnie jest wyjaśniona, wyjaśniony korytarz życia. Jasia Majol. Żeby się auta rozjeżdżały. Jak to mają robić? Rozumiecie?
Czy to wyjaśnienie coś da? Czy ta instrukcja coś da? Raczej wątpię. Bo pamiętam, jak przychodziły listownie, ulotki, które tłumaczyły zasady ruchu drogowego na rondach. Wiecie, z tym, że pierwszeństwo przejazdu mają ci na rondzie. Chyba że mamy inne znaki, inne oznakowanie. I przychodziły ulotki z instrukcjami, wytłumaczeniami i tak dalej. I przychodziły wiadomości S M S na telefon. Taką akcję robili. No i w sumie to nic nie dało. Dalej jest problem z tym. Dalej Turcy, jeżeli mają jakieś skrzyżowanie, to starają się stosować jedną, jedyną zasadę, która weszła im do głowy i sobie po prostu jej e, z głowy wyrzucić nie mogą, czyli zasada prawej dłoni, czyli ten po prawej ma pierwszeństwo.
Kochani, jesteśmy w domu. Przyjechaliśmy. Oczywiście położyliśmy dziewczyny spać. Nieco później niż zwykle, ale czasami tak bywa. Jestem zmęczona. A zaraz biorę się za ogarnianie vlogmasa, montowanie. Będziemy sobie dzisiaj z Gökhanem e, siedzieć na balkonie i się e, relaksować. W ogóle powiem Wam, że kupiłam sobie nowe papcie, bo potrzebowałam nowych kapci, gdyż moje się popsuły. I miałam dokładnie taki sam model, tylko że różowe i kupiłam sobie tym razem czarne, żeby było bardziej praktycznie, wiecie? Takie o. Takie mi się podobają i mi się dobrze noszą. Na krzyż. Takie klapeczki. No. Uwielbiam uczucie, jak ma się nowe klapki, słuchajcie. Klapki, kapcie, takie wiecie, puchate i one są takie jeszcze mięciutkie, jeszcze nieuklepane, to są najlepsze. A potem już się tak uklepują i już nie jest tak przyjemnie. Ja biorę komputer i ogarniam, ogarniam vloga. Tu Ela sobie szczeka w tle, bo y, akurat tak się złożyło, że w naszym budynku na jednym piętrze mieszkają rodziny, które mają psa i kota. <laughs> To jest nasze piętro. Nasi sąsiedzi z naprzeciwka też mają psa i kota. Tylko że oni chyba właśnie mają kota i, i psa jako płeć, a my mamy suczkę i, i kotkę. E, także tak. Także na jednym piętrze jest pełno zwierzaków. Ja się śmieję do Gökhana, że jest u nas najbezpieczniej, bo psy y, jeden i drugi y, po prostu szczekają, jak słyszą jakieś hałasy, jak jakieś kręcenie się. Także takie plusy posiadania zwierzęcia. <laughs> A ci sąsiedzi po środku to mają w sumie przerąbane, bo i z jednej strony pies ujada, i z drugiej strony. Także jak do nich przychodzi ktoś, to tamten pies szczeka i Ela szczeka. Jak do nas ktoś przychodzi, to Ela szczeka i tamten pies też szczeka.